W końcu odebrałam płytę Agnieszki Chylińskiej. Licytowałam ją, słuchajcie, w licytacjach takich charytatywnych u Piotrusia. Dziękuję za Twoje dobre serce. Bardzo się cieszę z tej płyty i zaraz będę słuchać. Ale wcześniej zakupy, malinki znikają i pakujemy prezent dla taty. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna i mamy zapakowany.
No i jak to się robi?
Cukiereczek.
Jak to się robi?
Pół dnia poza domem, więc taki obiad, ale też trochę dzień taty, więc inaczej jak zawsze. Tato zadowolony z prezentu?
No, patrzcie. To jest taki pojemnik na leki.
<laughs> Nie, to jest kosmetyczka. Trochę na kosmetyki, trochę na leki, bo to już wiek.
Dwie przegródki, jedna na leki, druga na żel.
Figunia, myślimy o jakimś zwierzątku? Myślimy. Najbardziej realny jest żółw. Ale mi się marzy jeszcze drugi piesek, ale ciężko. Ciężko z tematem. A ty co na to? Figa. Figa. Potrzebujesz kolegi do zabawy? Albo koleżanki?
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.